Witajcie. Dzisiaj będę mówił o tym, że Bóg może pokrzyżować twoje plany, ok? To nie będzie jakiś negatywny materiał, ale to będzie jakby taka kontynuacja do tego filmiku, jaki nagrywałem na temat Andrew Wommacka, że uczy prawa przyciągania. I on tam właśnie mówił, żeby pierw medytować coś, wyobrażać sobie, bo słowo meditate w angielskich Bibliach często występuje, tak? I on mówi, żeby pierw sobie coś wyobrażać, aby potem taka sytuacja miała miejsce. Dawałem tam argumenty, dlaczego to nie działa, ale dałem tam też komentarz i możecie go sobie przeczytać pod tym filmikiem, że jest pewien we- werset, który pięknie obala tą naukę, bo tam jest właśnie użyte w angielskiej Biblii słowo meditate i żeby nie medytować właśnie, tak? Żeby sobie nie ustalać wcześniej, wcześniej e, nawet swoich wypowiedzi. Przeczytam wam to właśnie z King James, e, Łukasza dwadzieścia jeden, czternaście. Tu jest napisane: Settle it therefore in your hearts not to meditate before what ye shall answer. Czyli ustalcie sobie w sercu, aby nie medytować przed tym, e, nie przedmedytować, że tak to ujmę, tak? Aby wcześniej sobie e, wypowiedzi nie ustalać w swoim sercu, czy tam w swoim umyśle, tak? Aby wcześniej tego nie robić. Więc w człowiek, ten tekst obala to, co mówi Andrew Wommack, tak? Bo Andrew mówi, mówi, aby medytować wcześniej, aby coś się wydarzyło, a Pan Jezus mówi, aby nie medytować, aby sobie nie ustalać wcześniej, bo będzie nam dane, tak, w tej godzinie, co mamy powiedzieć. Więc Bóg, oczywiście mamy ufać Panu Jezusowi, tak, a nie Andrew Wommackowi. Więc Bóg chce, abyśmy wcześniej sobie nie wyobrażali pewnych sytuacji, nie ustalali sobie pewnych wypowiedzi, bo Duch Święty, o ile Jemu ufamy, o, o ile chcemy, aby Jego wola działa się w naszym życiu, to Duch Święty da nam wypowiedzi. I to jest piękne, tak? Też w tym komentarzu pod spodem Pod tym filmikiem z Andrew Womackiem, który ja nagrałem, tak? Mam na myśli, że objaśniałem go. To, to pod tym filmikiem właśnie tam napisałem, że nie wiem jak wy, ale ja wolę, żeby się działy takie sytuacje, których ja sobie nie planuję, bo wtedy one są jakby cuda, tak? To się dzieją cuda wtedy, bo ja sobie nic nie zaplanowałem, a Bóg działa takie rzeczy, których ja bym sobie sam nigdy nie wymyślił, tak? I to jest wtedy moim zdaniem niesamowite. E, chcę dać tekst odnośnie planowania sobie. Ciekawą kwestię, jeżeli chodzi o apostoła Piotra. I to nam pokazuje i objaśnia ten tekst, który w tej chwili przeczytam, że mamy nie planować sobie znowu swojego zachowania, tak? Nie tylko swoich wypowiedzi, tak jak tu przed chwilą czytałem, aby nie ustalać sobie w sercu tego, co powiemy, ale także swojego zachowania. Że na, nasze zachowanie może być zupełnie inne, niż my to planujemy, tak? Nawet nie wiemy, jak my się zachowamy. To Bóg to wie. Pokazuję i objaśniam. Zobaczcie. E, Ewangelia według świętego Mateusza. dwadzieścia pięć. dwadzieścia sześć, wybaczcie. Jak, jak była właśnie Pascha. I od trzydziestego pierwszego wersetu. Wtedy Jezus powiedział do nich: wy wszyscy zgorszycie się z mojego powodu tej nocy. Jest bowiem napisane: uderzę pasterza i rozproszą się owce stada. Lecz gdy zmartwychwstanę, udam się do Galilei przed wami. I zobaczcie zachowanie Piotra. A Piotr odezwał się do niego: choćby się wszyscy zgorszyli z twojego powodu, ja się nigdy nie zgorszę. Powiedział mu Jezus: zaprawdę powiadam ci, tej nocy, zanim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Powiedział mu Piotr: choćbym miał z tobą umrzeć, nie wyprę się ciebie. Podobnie mówili wszyscy uczniowie, tak? Więc nie tylko Piotr. Nie tylko Piotr zapewniał, że umrze dla Pana Jezusa. Co się okazało, oczywiście wiemy, tak? Piotr wyparł się Pana Jezusa, więc To było to, co zapowiadał Pan Jezus. Więc Bóg wie, jak my się zachowamy, ale my sami tego nie wiemy. Bo Piotr, on miał szczere intencje. To nie było tak, że on wiedział, że wyprze, wyprze się Pana Jezusa. Nie, on naprawdę chciał dla Niego umrzeć. Naprawdę miał takie intencje, że on wiedział, jestem taki gorliwy, że umrę dla Pana Jezusa, tak? I wiele ludzi może dzisiaj tak myśleć, że, że oni umrą dla Pana Jezusa, ale nie wybiegajmy naprzód, tak? Bo nie wiemy, co się wydarzy, tak? Nawet jak w tej chwili mamy takie myślenie, które jest dobre oczywiście, tak? Że o, umrę dla Pana Jezusa, jestem taki wierzący. To ty nie wiesz tak naprawdę, w jaki sposób się zachowasz, tak? Oczywiście tutaj ktoś może powiedzieć, okej, Maćku, ale tutaj proroctwo musiało się wypełnić, tak? Dla, dlatego to miało miejsce. I tak mamy nie mówić, co uczynimy. Dla, dlatego, dlatego Pan Jezus, powiedzmy, nauczał, aby nie mówić, co będziemy jeść, co będziemy pić, w co się będziemy przyodziewać, aby nie dbać o jutro, tak? Aby nie wybiegać myślami naprzód, bo dosyć ma ten dzień swego utrapienia, tak? Więc mamy nie wybiegać, jeszcze raz to powtarzam, mamy nie wybiegać myślami naprzód. W Jakuba też jest napisane, żeby, jak tam było, list świętego Jakuba Apostoła. O, jest czwarty rozdział od trzynastego wersetu. A teraz wy, którzy mówicie, dziś albo jutro udamy się do tego miasta i zatrzymamy się tam przez rok, będziemy handlować i osiągniemy zyski. Zobaczcie, jakie planowanie. Nawet jeżeli by nie chodziło o handlowanie i tak dalej, tylko o pełnienie Bożej woli, to i tak nie powinniśmy tego planować, tak? Ponieważ nie wiemy, Co będziemy robili przez rok? Jak możemy mówić, że przez następny rok będziemy robili na, na pewno, na sto procent to i tamto, tak? Tak to może Artur Jankowski mówić, tak? W stu procentach. <laughs> Nie mówmy takich rzeczy, ponieważ jak tu jest napisane, wy, którzy nie wiecie, co jutro będzie, bo czymże jest wasze życie? Doprawdy jest parą, która pojawia się na krótko, a potem znika. Zamiast tego powinniście mówić, jeżeli Pan zechce, tak? I będziemy żyli, to zrobimy to i owo. Teraz więc przechwalacie się w waszej pysze. Wszelkie takie przechwalanie się jest złe, bo to są przechwałki takie. Uczynię to i tamto. Tak samo w Piotrze te, też musiała być pewnego rodzaju pycha, tak, że on, to, on mówił, umrę dla ciebie, Panie Jezu. Jestem takim bohaterem, że umrę dla ciebie. To są przechwałki wszystko. Wielu chrześcijan dzisiaj tak mówi, tak, że umrze dla Pana Jezusa, więc e, i wielu z nich naprawdę ma to na myśli tak samo jak Piotr miał to na myśli, tak? To nie jest tak, że oni nie mają tego na myśli i oni by tego nie chcieli uczynić. Może ty chcesz to uczynić, ale nie masz pojęcia w świecie duchowym w ogóle, co się wydarzy w ten dzień, tak? My siebie samych nie znamy. My wiemy pewne rzeczy o nas samych, ale nie wiemy, jak w duchowym świecie, jak, jak w ogóle Bóg zadziała, tak? W tej sytuacji i jak my się zachowamy. Jak Duch Boży zadziała w nas, tak? W tej sytuacji, w której my myślimy, że postąpimy tak i tak. Bóg uczyni swoją wolę, tak? Więc i przede wszystkim chciejmy, aby Boża wola działa się w naszym życiu. To wtedy my uczynimy takie rzeczy, których po sobie samych byśmy się nie spodziewali i to będzie cudowne, jeżeli właśnie Bóg będzie przez nas działał, tak? Bo inaczej, jeżeli my będziemy sobie planowali, że uczynimy to i tamto, to Bóg pokrzyżuje nasze plany, tak? Piotra plan Bóg pokrzyżował, bo on nie chciał się wyprzeć Pana Jezusa, tak samo jak inni, a jednak tak się stało. Okej, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. E, pozdrawiam.